Dzień dobry, witam serdecznie. Zaprezentuję Wam dzisiaj strategię, która sprawi, że Wasi goście nie zauważą, że w domu jest syf, taki jak na przykład to, taki jak to, ale widzicie, co wróciło, grzejniki i kącik kuchenny jest na swoim miejscu, no ale still, no nie jest tutaj za czysto i za pięknie, ale strategia jest prosta. Trzeba sobie zrobić taki glow up, żeby odciągnąć nim uwagę od tych wszystkich niejadalnych rzeczy. I co wy na to? Zobaczcie, moja ukochana Kasia już czeka. Ja mam...
Czekam na ciebie, gość.
Cześć! Ja mam takie emocje dzisiaj.
Ale masz ładne dżinsy.
A dziękuję bardzo. Jezu, już się tak nie mogłam doczekać. Nie czuję się sobą.
Tak? No to dziś się poczujesz.
Tak.
Sprawię.
Jej! Czy wy to widzicie? Ja nie...
To jeszcze nie wszystkie.
Jezu!
A, jeszcze tu mam alternatywę na boki, jakby było jeszcze mało.
Co? Jesteś szalona. Ale jakie w ogóle, jakie długie i jakie jakościowe. You will make me so happy.
Doświadczeń, ale ja wolę uważać z takimi stwierdzeniami.
Już mam włoski umyte i przygotowane do przedłużania. Będę testować metodę, która nazywa się biotaśmy. I bio to nie znaczy, że to jest jakieś, nie wiem, ekologiczne albo coś, tylko Kasia mi to tłumaczyła, że ta nazwa... Cześć.
Że to jest bezpieczne dla włosów i nie osłabia ich.
Po prostu, że prawdopodobnie jest to najmniej inwazyjna metoda dla włosów naturalnych, aczkolwiek, zobaczcie, ja nosiłam teraz nanoring i moje włosy są super jakości, zagęściły się, są fajnie mi odrosły, naprawdę sama jestem pod wrażeniem, bo się nie spodziewałam, że będzie aż tak dobrze.
Tak.
I wcześniej jak nosiłam włosy przedłużane metodą kanapkową, czyli tych tasiemek, tylko że krótszych, to też to jakoś nie wpłynęło negatywnie na moje włosy, więc słuchajcie,
Twoje włosy lubią wszystkie metody. <laughs>
dokładnie, dokładnie. I ja dostaję dużo pytań właśnie przez ostatnie lata, jak przedłużam różnymi metodami, która metoda jest najmniej inwazyjna. Powiem Wam szczerze, że moim zdaniem, to jest moja perspektywa i moje doświadczenie, że wszystko leży w rękach zabiegowca i osoby, która Wam te włosy zakłada, czyli prawidłowo założone włosy, bez względu na metodę, nie powinny naturalnych włosów osłabić. Tak samo jest z rzęsami i wszystkim innym, co robimy dla urody.
Tak, i
Tak się źle czułam przez ten tydzień. To jest natura, serio, po prostu ja jestem wdzięczna, że mam zdrowe włosy, że one mi ładnie rosną i nie wypadają, ale jeszcze bardziej jestem wdzięczna za to.
że możemy sobie tak pomagać.
Tak, tak, to jest w ogóle...
<laughs>
Ja kocham mieć długie włosy, to jest po prostu taki... No taki game changer dla mnie, no.
Co ja mam mówić? Ty, Kasia, mnie rozumiesz. Ja nie muszę tutaj się tłumaczyć.
Ja rozumiem każdą moją klientkę, która tu przychodzi, bo sama sobie pomagam.
Ona sama sobie przedłuża. Raz se zagęści, raz se przedłuży.
Raz przedłużam, w zależności od nastroju.
Ile trwa zakładanie tych biotaśm?
Do 2 godzin, w zależności od tego, ile taśmy zakładamy. W standardzie zakłada się 3 lub 4, więc trzeba tak liczyć około 2 godzin, plus minus.
Jak często je przekładamy?
Co 2 miesiące.
Czyli co 8, około 8 tygodni.
Około, tak, co 8 tygodni. Niektóre panie będą czuły potrzebę szybciej, w zależności jak szybko rosną im włosy, więc przyjdą co 1,5 miesiąca. Zdarza się, że są panie, które przyjdą po 2,5 miesiącach, ale raczej regułą jest 2 miesiące.
Mhm.
Tak.
Jeżeli chodzi o pielęgnację, to czego unikać w produktach?
Silikonów, parabenów, alkoholu w głównym składzie, tak? Jeżeli to są na końcu składu o mniejszej ilości, ok, ale głównie, żeby to nie były te składniki.
Mhm.
Unikamy ciężkich szamponów z
Mhm.
olejami, z keratyną i tak dalej, ponieważ one mogą nam wpłynąć na jakość taśmy, gdzie sukcesywnie używając tego szamponu, taśma może nam szybciej się odkleić, mówiąc wprost.
A jakość włosa? Na jak długo te doczepiane włosy powinny wystarczyć?
Generalnie około roku czasu, ale zdarza się, że panie noszą nawet i 1,5 do 2 lat. Niestety no blondy mają to do siebie, że one się szybciej nam kruszą i tak dalej, wymagają więcej pielęgnacji.
Nice. Kruszą się. Mhm. To jest gramatura włosów, które mam doczepiane.
<laughs> Około 130 gram, jak nie 134. Musisz robić, to sobie, nie wiem, siedzisz w domu, oglądasz telewizję, wciskać tu taśmę.
Doklejać? Tak dociskać, dobrze.
Tak, musisz sobie tak po prostu, wiesz, jakbyś chciała sobie wcisnąć się w swoją głowę, tak na maksa, najmocniej potrafisz, nie?
Dobrze. Przed chwilą mi dziewczyny pokazały, jak wygląda to łączenie. Tego w ogóle tego nie widać.
Tego tak nie widać. Tak, będzie wszystko okej, nie? Mhm.
Nie mogę w to uwierzyć. Ale aż takich to ja chyba nie miałam nigdy. Wow. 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 Ale dzisiaj Piotrek jak mnie tak chwyci.
Ostrożnie proszę, to tylko doczepiane.
Ale masz rację, bo to miałyśmy w tą stronę teraz doklejać, a nie w tą. Wow.
Ale no i też dużo włosów odrosły, nie?
Właśnie ta objętość też, no jest taka unikatowa.
Mam wrażenie.
Nie miałam wcześniej aż takiej objętości i końce są takie bardzo zagęszczone, także
Ja jeszcze teraz kupiłam ostatnio po poprzedniej korekcie tą ciekę, którą mi poleciliście, tą Pantene.
dziękuję. Wow. Teraz to ja mogę jechać do Warszawy.
I też jej używam, to
Jak macie jeszcze jakieś pytania o metodę, to piszcie po prostu, ja będę się starała odpisywać na bieżąco. Wow, jaka piękna złota jesień. Północy nie spałam. Dzień dobry. Mimo że kocham samotne i długie podróże, a dawno takiej nie miałam, to też zawsze mnie tak ekscytują, stresują. No i nie mogę spać. Także dresik z mango na drogę, kamizelka Zara, makijaż jest, woda jest i jadę. Jest godzina 5:30. Boże, jak pięknie.
Możemy?
Po prostu
Tu ja, bo mnie jeszcze nie nagrałeś. <laughs>
przyjechałam odebrać moją przesyłkę z Ameryki.
A chcesz teraz prezenty, czy później?
Dosłownie. Nie no, później się wymienimy.
Później, tak? W domu?
Krecia już prezenty. Ale jaki to jest prezent. Mi jest tak miło, twoi rodzice są po prostu cudowni.
No kurczę, tyle jechałaś, no to przecież trzeba śniadanko elegancko, kawusia, zaraz serniczek, a jeszcze, wiesz co jeszcze będzie?
Dzisiaj nie ma dietki.
Będzie jeszcze...
Co?
A nie, to niespodzianka, dobra, niech rodzice mają niespodziankę.
No weź no! O, mamę twoją nagram, jaka piękna.
<laughs>
Ja naprawdę mam wrażenie, że się całe życie znamy.
No bo tak, bo ostatnio się zastanawiałyśmy, nie, z tym.
Dziwne.
Ale ona mówi, nie, no przecież kurczę, ja się poznałam z twoją mamą.
Ja byłam pewna, że my się znamy, w sensie tak na żywo, nie?
No. A mama mówi, no chyba tak.
No nie, po okazji.
Nie, no poczekaj, no nie wiem. <laughs>
No.
Nie, bo to tak się często na tym Instagramie pisze komentarze i widzi się dużo tych wrażeń.
No wy piszecie dużo do siebie.
Ja, tak.
I się wydaje, że tą osobę się
Że się
Tak,
bardzo
znamy.
tak.
zna i lubi. I tak się...
Ja jestem fanką pani dekoracji i tego, co pani w domu robi, ten cały DIY piękny.
Miło, dzięki.
Te wszystkie detale.
No, mama ma talent.
Nie no, cudnie.
A ja lubię, tak, lubię coś zrobić i właśnie lubię jakieś zdjęcie fajne zrobić, chociaż nigdy tego nie robiłam.
Ale dobre mama robi, nie?
Za mało, ale za mało pani dodaje ostatnio.
Tak, więcej musisz.
No, za mało.
Tak? Więcej?
Tak.
Mhm.
Ale ładna jesień, Boże. Drzewka, a ja nagrywam budynki. I się jaram.
Dobra, ty chcesz te drzewa. Nie ma.
Nie wiem, kochanie, ale czekają na ciebie takie chipsy u mnie.
Nie ma, jest. Green onion też nie ma.
Wiesz?
Takie mi kupiłaś?
Kupiłam ci takie.
Cudownie. A to są moje ulubione moich dzieci. Muszę im zapas kupić.
A u was nie ma tych?
Tych duszków nie ma, tylko w polskim sklepie.
Ania mi powiedziała, że jej się kojarzy z parówką z hot doga.
Nie z Orlenem. Ale patrz, a gdzie te parówki są?
Że jej się kojarzy z Orlenem i kiełbaskami, ale nie dlatego, że w ogóle to jest hit, bo ja w całym swoim życiu raz w życiu jadłam hot doga na Orlenie, a ja jej się kojarzę z tymi hot dogami, bo zawsze jak z Markiem do nas przyjeżdżali, to zatrzymywali się na hot dogi po drodze do stacji, także...
O smaku kabanosa, bo jest jeszcze Italian i kiełbaska.
A która jest najbardziej popularna? Taka, że najszybciej schodzi? Kabanos?
Szczerze, parówka z kabanosem na równi.
To parówka czy kabanos?
Tak? Tak.
Co wolisz? Ja chyba mam ochotę na tą kabanosową.
Ja też.
To dwa razy.
Już hot dogi. Bo co?
Dzięki. Bo mają parówkę.
Bo jak zawsze do ciebie jechałam do Gdańska z Markiem, to zawsze jemy te hot dogi na Orlenie.
Dziękuję, że tak ładnie wytłumaczyłaś.
Jakie? Normalne.
Piękne są te czuby, w ogóle cudny kolor.
Ale skarpetki, zobacz, jakie mam piękne od mamy.
Bardzo ładne. Naprawdę piękne buty.
Piękne buty.
Ja dzisiaj jestem na sportowo.
A ty jesteś tak typowo podróżniczą, nie?
Jako kierowca Ubera, a...
Chcę się wykąpać w serze?
Tak.
Że będę się, przepraszam, nie, że ja się będę kąpać w serze. Nie to, że chciałabym.
No.
Ja będę dziś się kąpać w serze.
Słuchajcie, to jest w ogóle hit.
A Piotr mi będzie towarzyszył, bo on też by chciał.
No właśnie chciałam to powiedzieć, nie? Ale mi zrobiłaś spoiler, że Piotrek jak dzwonił i gadałyśmy na głośno mówiącym, to on mówi, a wiesz co dzisiaj będę robił? Będę się kąpał w serze. Ja tak, kurwa, przecież Kretka to powiedziała wczoraj, nie?
Tak.
A ten, pokażemy wam, jak się będziemy w serze kąpać i ja w ogóle my tak jedziemy i tak wymieniamy. No bo tam jest to, można zjeść z serem, to z serem, tamto z serem i jeszcze to z serem. I takie, Jezu, dodam gazu, żeby szybciej tam dojechać. No, ale dróżkę mamy po prostu idealną.
Nie no, droga jest dzisiaj idealna. Są przepiękne widoki po drodze.
Kurde, widoki.
Jesieniara jak...
Ta jesieniara, ona piszczy po prostu co chwilę.
Jesieniara mood.
Jezu, przepraszam, że ci przerwam, ale zobacz tu, zobacz tu. Więc ja jej załatwiałam widoki, a ona mi załatwiła taką pogodę z Florydy, mi przywiozła słońce, że to jest...
Bo ja, wiesz... Nie dziękujcie.
Nie, naprawdę, w Gdańsku cały dzień wczoraj padało. Nad ranem jak wyjechałam,
Dzisiaj jest ile? 18, 19 stopni mamy teraz obecnie.
no to jest w ogóle szok.
Tylko tutaj chłodem wieje, bo klimatyzacja jest odpalona, nie?
No bo ja włączam klimę, bo Grecia ma jetlag.
Jak zasypiamy. <laughs> Bo ja wiecie, no jeszcze...
Jak ona przysypia, to ja nie będzie spania.
Ja od razu się budzę, od razu.
Wiecie, co ona mi powiedziała, że jak ja ją zaprosiłam na nocowankę, to nie ma spania. Że to nie może być tak, że ją zapraszam i idę spać.
No bo ja ostatnio u mojej bratowej tak ostatnio się dowiedziałam. No bo słuchajcie, no jeżeli, no nie wiem, ja tak przynajmniej mam, jak kogoś zapraszam na nocowanie, to się nie śpi, nie?
Zarąbiste.
To się gada, spędzamy razem czas, robimy fajne rzeczy, oglądamy filmy, no nie wiem, gadamy o modzie, o facetach, no nie wiem, no cokolwiek, tak?
Nie, to się śpi obok siebie. Tak.
Jemy w tym czasie, nie wiem, składamy vlogi.
No ale do 23, a potem idziesz spać raz. A potem, no okej, a potem idziesz spać razem o 23.
No, 23. I moja bratowa cioteczna też ostatnio mi powiedziała, mówi, no wiesz, 23, no to idziemy spać.
No.
A ja mówię, ty, to ty mnie zapraszasz na nocowanie.
Bratowo, rozumiem cię, kocham cię i tulę cię do serca, bo ja jej powiem ci to samo.
No wiecie, ja rozumiem, jak ja bym tu mieszkała, nie? I możemy się umawiać co tydzień na takie nocowanki, nie?
Ja wiem, o co ci chodzi, no jasne.
Raz na ruski rok przyleci, chociaż teraz ostatnio to nawet jakoś tak częściej.
To jest to, że ja się wbiłam na imprezę na 100 lat do twojej babci. Że ja muszę tam być.
No ale to dopiero za 2 lata.
No ale
Czyli co, za 2 lata się będziemy dopiero widzieć?
najbliższe 2 lata ja planuję tak, żeby przyjechać na imprezę do babci Kreci na setkę.
Dobrze.
No bo to się nie powtórzy, to jest tak jak twoje nocowanie. No przyjeżdżasz raz na jakiś czas, kolejne ty będziesz z rodziną pewnie, zobacz, no właśnie.
No nie powtórzy się. Nawet kolejne to już będzie inne. Będziemy już starsze.
Już w ogóle, kurde, 20 i wiesz.
<laughs> 19.
Ta 19 wieczorynka już w piżamach, kakałko, dwie słomki, wiesz, i 20 już śpimy, nie?
Kakałko. <laughs>
A potem 4 rano i wstajesz.
Ale to się tak będzie, wiesz, to się będzie tak coraz bardziej ten. Im będziemy starsze, tym przesuwać się będzie.
Przesuwać.
Później po godzinie <laughs> będziemy już szły spać.
O Jezu, Jezu, już jesteśmy blisko sera.
Ja nie wiem, czy twoi widzowie pamiętają, kiedy my żeśmy się poznały, ale to było 13 lat temu? No jakoś tak.
To jest niewiarygodne.
Prawie tyle, co ja jestem w Stanach.
Ty jeszcze zahaczyłaś mojego byłego.
No tak.
I o tym też dzisiaj gadałyśmy.
I ja pamiętam te początki z Piotrem.
I właśnie mówiłyśmy o nim tylko negatywnie, a o Piotrku tylko pozytywnie.
Tak. Tylko pozytywnie, tak. Dokładnie tak.
Bo mamy właśnie zajebistych mężów obie i to jest w ogóle takie niesamowite i fajnie jest móc sobie tak otwarcie o tym pogadać, a nie, że wstydzisz się komuś powiedzieć, że masz fajnego partnera, bo na przykład wiesz, że ta druga osoba no nie trafiła dobrze, nie ma i też nie chce się po prostu urazić, no nie.
Tak. Że masz fajne życie. Tak. No tak, nie chcesz się jej zrobić przykrości.
Albo ona, albo z drugiej strony, albo ona w ogóle nie chce mieć partnera i sobie myśli, że ty masz jakąś obsesję na punkcie tego chłopa, nie?
Tak. Byleby z tobą, jak to mój Marek śpiewa.
Wiesz. A wy to mieliście na story, jak to śpiewaliście.
Byleby z tobą.
O, aż do starego musiałam pobiec, że zobacz, jak Marek pięknie śpiewa dla Ani.
<laughs> Ale to tylko to rolek.
A, no tak.
<laughs> Nie, śmieję się. Dobra, jedźmy na tą kąpiel w serach, bo ja już normalnie przygazuj tu. Jedziemy, bo ja już nie mogę, nie?
Ale oczywiście zgodnie z prawem.
Ona mi, słuchajcie, cały czas gada o tych serach. I ja już tu, wiesz, oni mówią to i to i to i to.
Nie, bo ty też.
I ja mówię, ojej, a możemy zamówić wszystko. I po prostu później na samym końcu będzie kąpiel w serach.
Tak, tak zrobimy.
Tak zrobimy. Dobrze.
I wy będziecie z nami się kąpać. Kretka przyjechała do Gdańska się wykąpać.
W serach. <laughs> Bez domu?
Jest, a czego się nie możesz doczekać?
Prezentów.
Ojej, mój słodziak.
Ale prezentów, żeby wam dać, nie to, że...
Ja też lubię patrzeć, jak ludzie ten reagują.
A jest Oliwia w domu?
No jest, już wróciła. Już zupę zjadła. Zapraszam do mojego eleganckiego domu i otoczenia.
<laughs> Piękny jest dom, nie przesadzam.
Nie no, piękny.
Cześć! Jezu, ty jesteś wyższa normalnie. Ty, ona mnie przerosła, no ale to taki mały knyp.
Ona już Piotrka przerosła.
Patrz no, Marek dzwoni.
Nie no, Marek to ma wyczucie roku.
Marek ma wyczucie.
I Piotrek na zmianę z nim dzwonił, wiesz, jak jechałyśmy, oni się chyba zgadali, żebyśmy nie mogli się nagadać.
Marek. Aż w końcu powiedziałyśmy, żeby do siebie zadzwonili, bo my.
I dali nam spokój, serio.
Dobra, zaraz o ten zapytam.
A ja chciałam powiedzieć, że ty siedzisz jak święty Mikołaj. Oliwka, usiądź Mikołajowi na kolanie.
<laughs>
O, co za słodziak.
Serio, Marek?
Może przyniesiesz ci telefon. Oliwia powiedziała, że mam ją bez głowy nagrywać.
I wiesz, co jest, Oliwia, najbardziej ten? Dziwne, że mamy wszystkie takie same piżamy.
<laughs> Muszę nie wytrzymać. To nie jest dziwne.
Taka mi się skojarzyła, wiesz co, z Grecją.
Przepiękna jest.
No, ale śliczny ten kolor.
Ale ona mi się nie kojarzy z Grecją, tak jak ty mówisz.
Nie, ale zobacz, Oliwia, pokaż spodnie.
No, ale, no.
Zobacz tu. No nie kojarzy ci się tak?
Jezu, jakie śliczne! Dobra, teraz tak.
No nie, ale w ogóle takie nadmorskie klimaty, nie?
Bo ja tego nie widziałam, ale zajebiste.
Tak mi się skojarzyła z wami od razu, no.
Boże, ale będziemy eleganckie w nocy. Już nigdy nie zgaszę światła.
<laughs>
<laughs> Niech patrzą. Jezu, ja muszę cię nagrać, jesteś taka słodka.
A ja muszę też troszkę, tylko troszkę ten.
Ty się, Oliwia, cieszysz tak jak ja.
Dobra, prezent jest udany, słuchajcie, jest dobrze.
Boże.
Więcej reakcji <laughs> będziecie mieć u Loli.
Jakie, to jest do ust? To jest Kylie?
No.
Ale fajne!
<laughs> Ale mi fajnie.
Boże, jaki to jest mój gen.
O, co to jest?
To też jest chyba...
To jest do tego.
To jest chyba też jakiejś tej z tych sióstr, nie?
No tak, to jest Kendall, no.
Kardashianek, no. Bo tam wybierałam takie, żeby wiesz, amerykańska była, nie?
Jezu, jakie fajne. Oliwia, o ja, wiesz co, chyba pierwsza raz w życiu matka będzie podbierać córce. I będzie słodka zemsta, bo Oliwia mi zawsze wszystko podbiera.
<laughs> Znaczy, generalnie, Oliwia, jak tam coś się nie będzie pasić, to możesz się z mamą powymieniać, nie?
To oddaj mamie. Ona mi nie oddaj, co ty? Ja tylko to w jedną stronę działa.
Mhm.
Mhm, co to jest?
Liquid eyeshadow. Ja chcę zobaczyć kolor tego.
Uuu.
Ja w ogóle chciałabym zobaczyć, jak to w środku wygląda, <laughs> tylko nie otwierałam. Zobacz, jestem ciekawa.
A co to jest za firma?
To jest jakaś... No powiem ci, że...
Ale ładny.
A to jest ta kolekcja Halloween?
Tak się ładnie mieni.
Nie, chyba, a może no.
Fajne.
Powiem ci, że to, co mi się podobało w pudełku, to brałam. <laughs>
Ale ładny ma ten opakowanie.
No to jest właśnie...
O Jezu, śliczne!
Brąziaki.
A w ogóle te cienie, które mi przywiozłaś ostatnio z Kylie, one są tak zarąbiste.
No. Tak.
Co, mam je na oku cały czas.
One mają, w ogóle jakość mają super, nie?
Mega i fajnie, że właśnie one są w takim małym opakowaniu, bo wiesz, ja mogę je wszędzie sobie zabrać, nie?
Czarny.
Na weekend spakować.
Cream blush, ale patrz, on jest czarny.
No.
Jak czarny.
Będzie różowy pewnie. A ja widziałam też
Co?
A zrób
taki.
A mogę swatcha?
swatcha.
Właśnie.
Jejku, dziewczyna, TikToka musimy to nagrać.
Ale fajny.
Poka. No bez jaj!
Wiedziałam, że się spodoba.
Ja miałam, słuchajcie, taką frajdę z tego kupowania, że normalnie dramat, nie? A, to jest ten, no. To było, wiesz co, już w komplecie, nie?
Ale fajnie, będę miała na to.
Właśnie tak, Recia mówiła, że to są takie opakowania
Szampon czy na coś, nie? To jest chyba w ogóle do zmywania makijażu, wiesz? Mi się wydaje, że to jest...
na miniatury.
Prezenty dla Lolusi.
Jakie to jest w ogóle w dotyku cudowne.
I tutaj musisz sobie wybrać, bo ja generalnie mamy wszystkie takie same piżamki, tylko nie było trzeciej z tym samym dołem i jedna ma krótki dół, a druga ma długi, tak jak u Oliwii.
Okej. Czyli tu są dwie piżamy.
Dwie takie same, tak, tylko który dół wolisz?
Jezu, przepiękne są te spodnie.
No mi się wydaje, że też... Zgasł mi telefon.
Jak?
No wiesz, włączyła się kamerka, nie? Nie wiem czemu.
A ja mam miejsce.
No właśnie tak pomyślałam, że wiesz, dla ciebie by też z długimi, a dla mnie z krótkimi, że wiesz, ja mieszkam na Florydzie później, nie?
Robimy movie live.
Mi będzie chłodniej.
Znaczy ja nie wiem, czy ty tu nie zostaniesz. Bo jesteś taka zajarana.
<laughs> I spodenki, nie?
Piękne.
Ale te spodnie są takie mega, takie... Z wami mi się kojarzy strasznie, nie?
No te długie.
Te długie. I Oliwia też ma takie długie, więc fajnie byście miały ten, nie?
Polską zimą? Co to jest?
Ja mam taką samą.
O Jezu, The Sisters 3. I tu jest, jak to się nazywa?
To jest ten Hokus Pokus film.
O Boże, zarąbiste!
Ja sobie taką samą kupiłam.
A masz ją ze sobą?
No.
Nie.
<laughs>
A ja mam też coś dla ciebie, to mam takie samo. Uuu.
No to jest właśnie z tego filmu, nie?
Maska.
Halloweenowego.
Maska halloweenowa to Oliwia, to jest chyba...
To jest Ługi Bugi, nie?
O, jakie zarąbiste!
No tu masz pod oczy.
Zobaczcie to. Jednak Ameryka to jest Ameryka. No te rzeczy są po prostu takie zarąbiste.
No, Jack Skeleton.
A widzisz, to jest...
Mm.
Oliwka, ja się wymienię chętnie.
<laughs>
To jest to, co ja dostałam.
Co to jest?
Tak, bo niektóre są...
Kylie, takie miniaturki, ale jakieś śliczne w ogóle wydanie, takie też halloweenowe. No zajebiste.
Tak.
Te rzeczy są takie cute.
U nas teraz od groma jest takich rzeczy, nie?
Lady Boy. <laughs> Nie Lady Boy.
<laughs>
<laughs> Nawet Oliwia ma bekę. O Jezu. Co to jest? A to też jest taka czerwona, pewnie halloweenowa.
Nie wiem, bo ja nie otwierałam, wiesz, tych rzeczy.
Oh my god, to jest konturówka. Jak długopis. Jakbym była nauczycielką, to taka czerwona by była, wiesz, źle.
Jedenka! <laughs>
Sprawdzian. Jedynka. Bardzo dobrze, jeden. Uuu, jakie, wiesz, idzie jak z makusia.
Mm.
Pięknie. Ciekawe, czy to w ogóle ona jest do ust?
No, chyba tak.
Wydaje mi się, że tak, patrząc na ten. Potem mamy Plump and Go. Ja w ogóle mam obsesję na punkcie produktów do ust, więc jestem
A to jest to face, nie?
Tak. Jestem przeszczęśliwa i to się nazywa Lip Injection. Co do Lip Injection, to jutro idziemy.
<laughs>
Może nie będzie już trzeba, nie?
No.
O, tutaj taki Victoria's Secret jak ma
Ten co ja.
Mhm.
Oliwia. O Jezu, jaki słodki kremik do rąk.
Też halloweenowy.
Ostatnio szukałam kremów do rąk, takich właśnie halloweenowo-jesiennych i było nigdzie.
No widzisz, to ja ci przywiozłam.
Nigdzie.
Po prostu widziałam, co chcesz.
Serio. Moon Kendall Jenner. Co? Do wybielania zębów.
Mhm.
Gadałyśmy o tym ostatnio, nie?
No, ja też takie mam.
Co ty gadasz?
No, tylko że ja mam z innej.
Mhm. Srebrny masz, nie?
Ale czad, czy będziesz miała srebrne zęby?
Opakowanie. Mhm. Ona idzie, wiesz, po młodzieżowemu.
Myślałam, że złote takie.
<laughs> Ty tylko białe będziesz miała.
Lip. Nie umiem tego przeczytać. <laughs> Przepraszam. Ale to jest welwetowy tint. Matowy. Kurde, ciekawe.
No musi pięknie wyglądać na ustach, bo kolor mi się tak z tobą skojarzył.
O Jezu. No. Bez kitu do tej kamerki.
Może sobie dzisiaj ten pomalujesz. Mm?
Dzisiaj się stroimy na wieczór.
A jak? Do kąpieli w serach. <laughs> Jeszcze raz to powtórzę.
I'm meme. Kurde, co to w ogóle jest? Ja nie wiem, co to jest.
To jest tint taki.
O, nie pachnie.
Nie, nie chcę. Ale z tego, z Benefitu też można do policzków używać jako róż.
Mega ładny kolor.
O, widzisz?
O, fajny pomysł. No, przy tym kolorze to w ogóle może być fajny efekt. No dobra, i tu, kochani, mamy Bobbi Brown Skin Full Cover Concealer. O Jezu, korektor Bobbi Brown! Uhu.
A tu jest jeszcze jeden prezent, który jak wczoraj zobaczyłam w Warszawie, to stwierdziłam, że muszę to po prostu ci kupić.
Czyli, dobra, przechodzimy do części polskiej teraz.
<laughs> To po prostu już musiałam to zobaczyć.
Czyli to jest twoje.
Znaczy kupić.
A, bo ty wziąłeś te piżamki, bo my może coś tam stworzymy razem. Movie night.
Mhm.
Czapka?
Znaczy to jest moja.
To jest twoje!
<laughs> Wpadła tu chyba.
Ja...
Ale też byś się ucieszyła, nie?
No, z takiej beżowej? Na maksa.
No. Mhm. O rany, znowu Marek, muszę już zaraz się odebrać.
Ej, zgadujemy przez dotyk. Czy jest?
Dobra, nagrywa się.
Bez jaj, stara.
Szkoda, że reakcja mi się nie nagrała, nie?
Moja kolekcja będzie taka.
Ale dobra, ale weź to nakręć teraz.
Jak na...
Od dołu nakręć.
Okej.
Ale zacznie mu się nawet buzia rusza.
Piotrek będzie zachwycony.
<laughs> On pewnie uwielbia.
Schowa to daleko, ale zajebiste.
Fajny, nie? Zaraz będzie.
Tak, zaraz robimy glowa. Bardzo proszę. Pokój gościnny, zobaczymy reakcję. Mój queen.
Nie. Idziemy?
Dobra, idziemy przez te...
Idziemy do mojego pokoju?
Tak, teraz reakcja Kreci na jej pokój.
Pięknie.
To zobacz, masz lustro do stylówek.
Ja pamiętam, jak to był jeszcze office, nie?
No pamiętasz. A kto spał?
Tu mogę się zrelaksować przed spaniem.
Zobacz, jak w hotelu ci zrobiłam, widzisz?
O rany, nie.
Gościna u Loli. No kurde, nie? I nawet jest biały ręcznik hotelowy. I kapciuszki.
Fajnie.
Możesz zabrać do domu w torbie.
<laughs> Nie no.
A pamiętasz, kto spał na tej kanapie, jak ona stała na dole?
My.
No, to jest ta sama kanapa.
I ja byłam w ciąży. To była pierwsza nocka, ja tutaj spałam.
Tak.
W ciąży z Kasperkiem.
Pierwsza noc w ogóle nasza ever w tym domu. I wy do nas przyjechaliście.
Tak, tak.
Jezu! My tą kanapę kupowaliśmy dzień przed waszym przyjazdem, nie?
No, żebyśmy my mieli gdzie spać, nie?
Hit. No, hit.
To jest
Pół chaty było puste i nie umiałyśmy zatkać wody w wannie, pamiętasz? Kurde.
fajne, to są wspomnienia. Mega fajne.
No, czekaj. Usiądę sobie tu w kąciku i będę sobie podziwiać. Kurde, obudzisz się w nocy i taki...
Fajnie.
Mam takie wrażenie, że ktoś mnie obserwuje, a ja będę tu siedzieć.
Fajnie, fajnie.
Cała relacja z naszej kolacji jest u Ani na kanale we vlogu. I muszę wam powiedzieć, że tyle mieliśmy uniesień kulinarnych, że ja w ogóle nie byłam w stanie nagrywać, nie? Serio, po prostu wow, pyszne to było. Aż jestem wzruszona, takie pyszne. Jeszcze ten widok, jak wychodzisz z Port Fromage. Hello.